Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ARK. Jest dzisiaj ze mną Salomon jak ostatnio i jeszcze powitamy tu Kiriasa.
Witam.
Przywitać, co ty rozjebałeś tutaj na samym początku?
Siemanko. Ja też się przywitam z widzami. <laughs>
Kirias wyrzuca wszystko w powietrze.
Jesteśmy w ogóle w innym miejscu, przenieśliśmy się, dołączyliśmy do tribu, czyli coś jak to się nazywa? Po polsku?
Plemię.
Plemię, tak?
Tak, dołączyliśmy do innego plemiona, właśnie do chłopaków, jak mówili. Co jest kurwa? Do chłopaków, którzy grali już wcześniej na tym serwerze, właśnie mniej więcej, między innymi do Kiriasa, tutaj jeszcze Pax, który awkuje w tym momencie, nie wiadomo gdzie on jest. Jest jeszcze przywódca naszego tribu, czyli Marvel. Ma on aktualnie największy level z nas i... Tylko że no nie ma go w tym momencie z nami.
No nie.
Będzie najprawdopodobniej w następnym odcinku. No i dobra, jak widzicie jest...
Idziemy co polować? O parazaura, tak?
Poczekaj, może też na początku powiem, o co chodzi w ogóle z tymi dinozaurami, które tu siedzą. Bo chłopaki nam już troszeczkę wytłumaczyli, o co biega.
No.
A więc tak, Pysio, czyli to jest nasz Triceratops. On, gdy atakujemy, siedząc na nim, on zbiera po prostu roślinki. Od razu na strzała zbiera parę roślinek i bardzo, bardzo efektywne to jest. Nie jak w przypadku właśnie zbierania samymi gołymi rękoma. To macie Dilosa, którego poznaliście w ostatnim odcinku i bardzo mocno starał ukąsić się w dupę. No to jest zwykły mobek po prostu do atakowania, tak? Tu mamy Raptora, najciekawszego aktualnie w tym momencie.
Do jeżdżenia szybkiego.
Zapierdziela jak mała motorówka i parazaury, które są w miarę szybkie w sumie, tak jak właśnie Kirias mówił nam wcześniej, że to są takie dinozaury mniej więcej na <laughs> to kurwa początek akurat się wysrał. Na początek i one po prostu będą pomagać nam w przeprowadzce, ponieważ to jest na razie tylko wypadowa baza, tak samo tamta nasza, którą ostatnio robiliśmy.
Pokażę wam bazę w ogóle.
Też zaraz pójdę. I to mam jeszcze jednego <laughs> dziabaduchę typową dla Salomana. Każdego dinozaura tak nazywa.
Tak.
No i dobra.
Baza jest na wzgórzu.
Postaramy się w dzisiejszym odcinku złapać jeszcze jednego tutaj, jak one się nazywały?
Z kolcami. Parazaura.
Parazaury. Tak, jeszcze jednego parazaura, żeby pomógł nam się po prostu przeprowadzić w nowe miejsce.
Do dżungli, żebyście nie wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Tak, dokładnie. Żeby się gdzieś schować. No i to było na tyle. Kirias, idziesz z nami łapać tego parazaura?
Na tę chwilę bym pozbierał jakieś standardowe materiały, więc nie będę miał za bardzo czasu.
Mamy łuki ze strzałami usypiającymi.
Właśnie, a co jeszcze, co za nowinki, które mamy w ekwipunku swoim?
Tak. Pancerz nowy.
Tak, nowy pancerz skórzany.
Skórzany.
Ja się właśnie zajmuję produkcją pancerzu tutaj w naszym tribie i Marvel bodajże też. Tutaj macie te strzały usypiające, do których potrzebne są narkotyki i właśnie mieszamy je ze zwykłymi strzałami. I ogólnie samą nowością jest łuk, który ma cholernie duży damage, gdy trafimy jakiegoś dinozaura w głowę, to to już inna sprawa, ale...
Wiesz co, ja zostawiłbym rzeczy trochę tutaj.
No to zostawię, zostawię. I w ogóle jakieś jedzenie możesz wziąć.
Bo mam za dużo. Mam jedzenie.
Jakie strzały macie w ogóle?
Usypiające.
Tylko, no, dobra.
Ale wiesz co, i tak musi się przydać, ja muszę zrobić chyba trochę zwykłych.
A, pełno skrzynka jest tutaj.
Dobra, to ja pozbieram surowce, tak to?
Dobra. Trudno. Idziemy
Trochę flinta.
Co pozbierasz?
gdzieś do środka.
Surowce, flint i tak dalej.
Ale Kirias nago biegasz tak w ogóle.
No, fibro by się przydało, wiesz, bo jest bardzo mało.
Ja wiem.
Jemu to nie przeszkadza, on lubi wiatr w jajkach, wiesz jak jest, nie?
No.
Aha, spoko.
Dobrze, mam 67 fibru tylko.
Wiesz co, bo po prostu w tej
Że jak coś, to
Ja mam 100 fibru.
grze te...
możesz na tego, jak my pójdziemy po tego, po parazaura.
Fiber. Żeby nie było, że nie umiem mówić po angielsku, nie?
To jest świber, my friend.
Fiber, ja.
To jest świber.
Naturlich, my friend.
Jo! Jo, dawaj tego świbru, będziemy kręcić. Nie no, wiesz co, musimy zebrać troszeczkę właśnie fiberu, tak? Dobrze mówię?
A po co?
Fiber, no.
Mi się przyda do strzał, bo bardzo dużo strzał nam zeszło.
Nie masz strzał w ogóle?
Zaraz ci powiem.
To ja ci porobię strzały.
Mam 27 usypiających.
Gdzieś tu było.
Ja umiem robić strzały, tylko nie mam po prostu surowców na nie.
A, zabrałeś już fiber.
Zwykły strzał ci dam. Diabeł, nie ruszaj się.
Tak, tam z tyłu to już jest cały wymontowany.
Dobra.
To daj mi, to daj mi.
Dobra, to idę.
20... Nie, czekaj.
Narkotyki są w pysiu, okej.
10 strzał mam zwykłych.
Dobra, to ja idę
Dobra, to daj mi 10
9.
pomurzynić trochę fibera.
zwykłych. 27. Ile masz ogólnie strzał, solo?
22.
To doróbcie sobie jakieś 30.
Dobra. No właśnie, ja tu dorobię trochę. Nie, nie, nie za dużo dorobię też. Czekajcie, tu mam ustawione na hotkeya. Dobra, to zrobimy... Chyba z 11 zrobiłem? 9? Nie wiem dokładnie. Ja mam, mój drogi przyjacielu, 36 tych strzał. Dobra, na razie starczy.
No wystarczy nam.
No i narkotyki też biorę. Weź berisy, trzeba wziąć berisy na parazaury.
Mam jakieś, ale to są...
Bo parazaury są...
Te mało będzie.
Pysiu.
Ale to obojętnie, obojętnie jakie. Tu jakieś mam mayoberry.
Pysiu
To czekaj.
Wezmę stówkę żółtych.
macie majoberę.
Z pysia weź albo coś.
No właśnie wiem, zbieram. Wziąłem, wziąłem.
No dobra.
Dobra, wziąłem od cholery tego.
To idziemy szukać parazaura, który ma jakiś wysoki level.
Dobra, biegniemy na piechotę, nie? Nie ma sensu.
Tak, w tamtą stronę za mną biegnij.
Ogólnie pokombinowałem troszeczkę też z opcjami tutaj, może będzie się troszeczkę lepiej to wszystko ładować podczas nagrywania.
Ale jak biegasz w jedną stronę, to na razie jest drewno. Niektórzy mówią, że w ogóle nie mogą grać w tą grę, bo nie włącza im się.
Ale to może mają po prostu kłopot taki sam jak ja na początku. Musiałem formata zrobić, nie?
<laughs> No, formata robił Diablo. Diabeł. <laughs> Diablo, żeby zainstalować grę, tak?
Diablo.
Żeby zadziałała.
El Diablo Włodarczyk. Tak, tak. Nie, bo miałem strasznie zasypiony komputer, no to też jest inna sprawa, nie?
9 tutaj jest. A może chcesz świnię?
Nie, no dziewiąte nie, no. Nie, nie, świnie nie ma sensu, stary. Sam mówili.
Dobra.
Ucieknę ci.
Na początek. Kirias, nie ma sensu, nie, świni?
Nie, świnia to jedynie na mięso, a...
To ja myślę, że możesz na Dodo jeździć, jak dla mnie.
No chyba, że się zblokuje, no to wtedy warto ją gonić.
Czekaj, ja muszę ze staminę ładować.
<clears throat> Jak to dzisiaj Paxu powiedział, że jestem tak leciutki, że by mnie wiatr zdmuchnął, także może...
Tutaj jest chyba ktoś. 48. Jak ty na to patrzysz?
Nie no, 48 według mnie git już, bo tam przecież...
To tutaj dawaj.
Dotragasz to i taki jednak. Ej, tylko weź tego, weź... Nie bij, nie bij, nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Już się zesrałem. Weź, zobacz ten, żeby pasywny był ten, Diablo.
Neutralny. O.
Tylko nie wiem, czy on będzie bił, to co?
Nie, neutral to jest...
Jak jest neutral, Kirias. Gdy jest pasywny, on nie będzie bił w ogóle, czy gdy jest neutralny?
Jak jest pasywny, to nie bije w ogóle, nawet jak go coś zaatakuje. Neutralny
Dobra.
Ale za to target bije.
to jeżeli cię zaatakują. Masz w ogóle opcję, jeżeli masz target, to zacznie bić tylko i wyłącznie tego,
Ale jeśli... Dobra, to wezmę na pasywny.
Dobra.
którego zaatakowałeś.
Dobra, jest na pasywnym. Ale na pasywnym mi się wydaje, że on dopóki go ktoś nie zaatakuje, to on się nie będzie bił, nie?
Ej, czekaj, czekaj, tu są dwa jakieś. Dobra, tu jest 15 i tu
Tak.
To dawaj ten 48.
jest ten 48.
Strzelamy w głowę. 3, 2, 1.
Dwa... Pist. Dobra, poszły dwie. Poczekaj, ale to się... Kurwa. We mnie żeś mi w dupsko strzelił chyba.
<laughs> Serio?
Tylko uważaj, żeby tutaj...
Z tego zaura pierdolę czasami.
No, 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 no. A wiesz co, to ta strzała ogólnie działa chyba overtime troszeczkę.
Fuck, nie, strzeliłem tam gdzie trzeba.
Tak.
Wiesz co, biegnę na razie za nim.
No to biegnijmy za nim. Tu zaraz w lagi jakieś lecimy, albo kurwa w oury.
Tylko żeby nam się... W jakiś... Coś mi się wydaje, że tutaj właśnie biegało na górze.
Są sępy, tak?
Jak coś, to spieprzamy przed tym.
Dobra, właśnie trzeba to ogarnąć mniej więcej.
W ogóle ścina się strasznie, jak biegniesz, nie?
O Jezus, dropy klatek. No tak, no bo ci się renderuje teren.
Gdzie on to był? Tamten jest.
Czemu one kurwa uciekają z...
Do wody wpieprzy. No to już jest po nim w sumie.
Piranie go wpierdolą w sumie.
Jak nie wróci na teren, to nie.
Czekaj. Ale nie, w sumie przecież jak wcześniejsze...
On przebiegł na drugą stronę, to nie ma co łapać.
Widzisz, że tam jest w ogóle całe stado tych parazaurów.
Tak, tak. Mgła się zrobiła.
Kurde, tak się zastanawiam, może to jest... Jest sens w ogóle łapać parazaury na dużym levelu? Tam widziałeś, ten 12 był bardzo porównywalny do tego 66 naszego.
Właśnie, no dawaj, bo on się łatwiej się tejmuje. Tamten, co poprzedni był tutaj, możemy go złapać, bo
Tamta 15 była taka optymalna, nie? W sumie.
im wyższy level, to tak, wiesz, nic to nie daje w sumie.
Ciężej złapać, no tak, no bo on ma... One i tak są tylko do przewożenia na szybko, nie?
Tutaj jest 18, dawaj go.
One mają dużą wytrzymałość, także...
Tylko żeby nie uciekł znowu nam.
Czekaj. Dobra, napierdalaj, to jest 18 to. Okej. Stój, suka blać, idiot! Na chuj do wody. Czekaj, trafiłem?
Nie, kurde, nie trafiamy w ogóle teraz niego.
Nie.
Ale gonimy frajera. Tylko trzeba go bardziej z lewej, żeby nie biegł do wody.
Właśnie trzeba, bo do nich trzeba bokiem chyba podchodzić one, żeby one tak nie wybiegały w bok, nie?
Wiesz co, tutaj musielibyśmy w ogóle iść w inną stronę, bo one wszystkie do wody powoziły.
Czekaj, w ogóle jest straszna mgła.
Tak, właśnie nie wiem czy...
Zrobię sobie dzidę.
Zobaczę, czy to są piranie. Ty, parazaur! <laughs> Jest pod wodą jeden.
No wiem właśnie, to jest ten, co go goniliśmy.
Tak?
A jest tu w chuj pirani, uważaj.
Ło!
Ej, czekaj, chodź taką piranię zestrzelimy.
A weź jakbyśmy ją uśpili na przykład.
Wbija się? Wbija się strzała.
O, coś mi w dupsko dźgnęło.
Nie, no niemożliwe.
Nie, czy dzisiaj jakieś zwidy miałem.
Czekaj, uśpię ją. Jestem ciekaw, czy się da uśpić tą piranię. Uśpić, uspać, kurwa, no nie mam...
<laughs>
Po polsku nie umiem.
50 tych strzał w mordzie piranii.
O, jest.
O, ej, czekaj!
Udało się.
Nie, rozjebaliśmy ją, zabiliśmy ją.
Tak?
Tak.
Aha.
Nie da się, uważaj, bo ci...
Ej, one...
Ty, patrz, one ją jedzą!
Kurwy, dawać ją.
Ty, weź no się posuń, co? To jest moja pirania.
<laughs> Moja pirania.
A to dobiłeś? Dobra, no to... Tylko jestem przeciążony troszeczkę, czy mi się wydaje?
A jest ich mięso.
Wow!
Jeżeli waga dochodzi do kłódki, to znaczy, że może być przeciążony.
Co? Wow, stegozaurus, ale jaki wielki.
No. A co mówiłeś, Kirias?
Jeżeli waga dochodzi do kłódki, to znaczy, że zaczyna być przeciążony.
Ja wpakuję trochę mięsa do
Aha, okej.
Później jest, wiesz, później jest informacja.
mojego Dilosa.
No dobra, rozumiem.
Dobra, chodź Dilo.
Dobra, chodź, to wracamy. Dawaj, tam było 15, tylko trzeba jakoś...
Strzały potrzebuję nowe, wiesz?
Ile masz?
6 tylko, bo w sumie strzelam trochę.
Kurde, to chodź, dam ci trochę.
W bazie macie 50, nie, 62.
Tak z 10, nie? Tylko te usypiające.
Ale tranquility czy coś?
Zwykłe.
A no to w sumie mogę przerobić, tylko że narkotyków zaczyna brakować.
Mhm.
Ale nie, no narkotyki to ja robię, także bez problemu. Dobra. Cześć, Solo.
Tutaj jest w ogóle znowu jakiś ten parasol, ale musimy, wiesz co, gdzieś indziej iść zapewne, żeby to nie wchodziło do wody, bo to bez sensu jest.
O Jezu, wszystko rozbiera. Wiesz co, zróbmy tak jak wcześniej robiliśmy. Kurde, nie mogę wyrzucić. Trzymaj, wyrzuciłem przez siebie.
Mam.
6. I powinno starczyć.
Dobra, 6.
Chodź spróbujemy, jak nie, to pójdziemy dorobić strzały, nie?
Tam wcześniej. A bo tu jest jeden jakiś parazaur. Taki brązowy. Pomarańczowo.
Mówię, to stajmy tak z boku.
Szósty.
Który level? Łapiemy, będzie go szybko stajmować w sumie.
Dawaj, strzała. Tylko nie strzel w parazaur.
Ty, no patrz, suka blać! Jak on cały czas w tą O, czekaj, blokuj się. Dostaw stopę. Ty, no patrz, jak one uciekają chamsko do...
Przewrócił się.
Jest, leży?
Jest, leży.
Pięknie. Dobra.
Teraz trzeba wsadzić do niego Mejo.
Ja mam berisy, jak coś, to wsadzam.
Najpierw wsadź Mejoberry.
No mejo wkładam.
Dobra, i teraz będzie się
15. I na niego chyba w ogóle to jest na tyle mały level, że nawet nie będziemy musieli go doćpiewać. Doćpiawać.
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 99,4, nice.
A co takiego tam złapaliście?
A wiesz co, parazaura, tylko że na szóstym levelu.
Parazaura. W szóstym poziomie, no.
A, szósty to.
Bo ciężko złapać ten 40 poziom, nie?
Lepszy, wiesz... Lepszy parazaur w garści niż gołąb na dachu, jak to mówią, tak?
Chodzi o to, żebyś mógł jechać na nim. A on się...
Tylko ciekawe, jak ona będzie miała tam obciążenie w ogóle.
Chociaż wiesz co, 6, a 16 to trzeba lepiej było <laughs> ten 16 złapać.
No i 6 a 60 to różnica.
Ale to możemy jeszcze zostawić go tutaj, niech się ten tejmuje, a weźmiemy jeszcze jednego.
Mi się wydaje, że... Czekaj. Dobra, no niech on się tajmuje, bo dostał sobie sporo rega.
Jeszcze tutaj gdzieś...
Dorzuciłem mu tamten? Te inne berisy?
Nie, chyba. Tylko że tu nie ma żadnego parazaura.
Nie, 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 nie dorzuciłem.
A chodź kawałek w głąb dżungli.
Dobra.
W ogóle to jest dziwnie zrobione tutaj z tymi cieniami. O, w ogóle jest ten drop.
Czy diabeł.
Podskoczę po niego.
Gdzie jest drop?
No nie wiem, tutaj jest na górze. Złapię. O, jakieś buty z tymi blueprinty na buty.
A zwykłe? A, blueprinty. To daj mi blueprinty na buty, bo ja jestem w sumie tak.
Armor 13.
Z Hajda.
Nie, Primitive Cloth.
A.
Sklofa, to się w ogóle nie opłaca, wiesz?
Hypothermic Insulation. Hypothermic Insulation, coś tam 18.
Jak mamy buty z Hajda są ogólnie cholernie, cholernie lepsze.
Zobacz sobie. Tutaj wyrzuciłem, podnieść.
No mam. Jakieś takie jak na święta, stary.
<laughs> Święto.
Ale niebieskie jest dużo lepsze od fioletowego, czy jak to jest tam?
Nie, fioletowy jest lepsze niż niebieski.
Lepsze fioletowe, tak.
Fioletowy. Czyli ten, jakie są kolory tych blueprintów? Tak samo jak są kolory dropów?
Chyba tak. Nie jestem w stanie ci powiedzieć dokładnie, ale raczej tak.
Ty w ogóle ja chcę zobaczyć, jak działa ta flara, tylko trzeba byłoby mieć noc w sumie, nie?
Tak.
No zobaczmy, jak tam w ogóle parazaur się tajmuje.
Co?
Jak tam z parazaurem?
A dopnęła ci flara?
Flara, no.
No.
Flare gun.
<laughs> Ja słyszałem, czy kopnęła cię stara. Nie wiem, czy to normalne.
<laughs> Nie, to nienormalne.
Nie no, wiesz. Bywa.
Ty, zgubiłem go. Gdzie on jest? Halo?
O, jak się fajnie świeci.
Ej, gdzie tego gościa wywaliliśmy? Parazaura?
Nice, to ta flara, powiem ci szczerze, zajebista. Ładnie to wygląda, tak.
Solo!
Już ci pokazuję, czekaj. Gdzieś tutaj był. Tu leży.
On był przy skakach gdzieś, nie? Leży tam?
Mam. 42 tintoberry.
No tam dorzuciłem. Wow, wow, wow. A, tutaj leży, dobra.
Ale on już ma połowę, nie? Znaczy nie połowę, no 1/3.
Ty masz w ogóle ten? Pasowałoby, żebym zrobił siadło do niego, nie?
Siodło. Siadło? Siadło.
Siadło, siadło.
Masz blueprinty w domu.
O, Fuller Hide jest... Ale ja mam, nie.
Ale te lepsze są chyba.
A, lepsze. No dobra, to lecę.
W jakiś sposób, nie wiem w jakim sposób one są lepsze, no ale dobra.
Dać tam wsadzić do niego trochę narkotyków, czy on się zajmie na to?
Zostaw jednego narkotyka.
Jednego narkotyka to zostawię dwa.
Myślę, że jeden wystarczy. Albo dwa wstać, albo połowę, czy tam czego tam.
W ogóle muszę wejść do wody, bo się odwadniam strasznie.
No ja też muszę tutaj napić się.
Dobra, trzymaj. Wrzuciłem tam do niego, do środka.
Mam dwa waterskiny, chcesz?
Nie, dobra, ja sobie idę do wody pływać.
Ale waterskiny, żebyś miał potem na potem, nie? Potem na potem.
Potem na potem. Ja w ogóle miałem jakiegoś waterskina, ale chyba zostawiłem go w tej starej chatce naszej.
Mam dużo tych pancerzy podstawowych, nie wiem skąd one tu się biorą. One chyba z tych dropów.
Nie wiem, bo ty je zbierasz ogólnie. Ja zewsząd wyrzucałem te twoje...
Nie, ja nie wiem, po co ja je zbieram, ja wyrzucam je. Że to się robi w 30 sekund.
Pist. Dobra, aha, muszę wejść do wody.
Ale paczuszki normalnie jak w tym, na poczcie, no. <laughs> Wyrzucasz, nie? I trochę zlagowane są te paczuszki, jak wyrzucasz, to one tak podskakują, nie?
No stary. No. Wiesz co, fajnie by było, jakbyśmy udało nam się... Tam jest jakiś drop jest w ogóle, może...
W ogóle z tego załóż się zablokował między trzema drzewami.
Robimy go?
Nie, on nas zrobi.
<laughs> Ale nie, no w sumie jakbyśmy go uspali, to może by się udało go złapać, bo on Kirias był ten.
Ale
Z tego jest troszeczkę lepszy do łapania, tak? Znaczy do zbierania tych.
Z tego jest bardzo dobry do zbierania jagódek.
24 poziom ma. Ale wiesz co, tutaj są kilka stegozaurów, więc jak zaczną atakować, to będzie rozpierdziel.
Dobra. Aha, bo jest ten.
Jeszcze tu jeden jest.
Żółte są.
Który poziom? Zaraz sprawdzę. Drugi. Ty! Ten drugi ma poziom stegozaur. Może tego.
Ale opłaca się z tego zaura na drugim? No jasne, że tak chyba, nie?
Znaczy się do zbierania jagódek to wszystko jedno jakie.
To są śliwki, dobrze.
<laughs> Śliwki.
W skrzyni masz strzały.
W której skrzyni?
Tej duży.
A w szafie? Suka blać! Kto postawi dwa ogniska obok siebie?
No, będzie na węgiel. Przerobi się drewno.
Mogę przejść. Okej, mam 48 strzał. A dobra, muszę iść zrobić narkotyki. Idziesz solo? Tutaj będzie ekspik.
Gdzie?
Ekspik. Przy domciu.
Tylko czekaj.
Ile tam zostało?
Zatruję go raz. Żeby się czasem nie obudził frajer.
O, tutaj jest Marwo. Ty jak w ogóle, jakim cudem w ogóle Pax wszedł w łóżko i sobie siedzi tam jakoś tak w dziwny sposób?
Unconscious, czyli nie.
Tego nawet nie wiedzą filozofowie. Nie mam
Dobra,
Ty, no stary,
pojęcia.
jeszcze jednego użyję.
ale u ciebie też to tak wygląda?
On stoi jakby i
I idziemy. A
No!
główka mu wystaje.
gdzie ty jesteś, diabeł? Ja pójdę do ciebie.
W domku.
Ale
Ty, a co się stało, jakbym piznął ryj? Na przykład strzałą usypiającą.
nie wiem. Poczekaj, zaraz zobaczę.
Czekaj.
On przeszedł przez podłogę.
Nie, bo zabijesz go, nie bij go.
Nie bij go.
Uspałem go! Uspałem go! No śpi sobie, patrz, w łóżku go położyłem.
A jest.
No i zasnął. No i o co chodzi?
<laughs>
<laughs> No patrz! Leży bez problemu.
Widzę właśnie.
Mówisz, że ten?
Ty, ale ty zniknąłeś całkowicie, jak się położyłeś.
To jest moja tajna taktyka. Ej, kurwa, ale dobre, dobre coś, nie? Jak będą na przykład atakowali naszą bazę, to się kładziesz na łóżku i znikasz. Tylko jestem w tobie.
Nie mów tego, dobra? <laughs> Dziwnie brzmi.
Tego miałeś, wiesz, nie mówić, nie? To była twoja tajemnica słodka.
Jeszcze do tego w łóżku. Jezu. Dobra.
Czy w łóżku? Już co mnie bardziej to bolało, że po środku nas był Pax.
Dobra, ten,
Okej, jesteście wszyscy?
Wiesz co?
moździerz i ten, narkotyki rób.
Tutaj jest tak strasznie dziwna ta tekstura. Ja chyba zmieniłem tekstury ten.
Dobra, wziąłem. Robię te narkotyki.
Opcję zmieniłem chyba.
Będziemy ćpać.
To też wygląda dziwnie.
Ile wyjdzie tych narkotyków? W ogóle, czekajcie.
Czemu tutaj leży jakiś trup?
Tyle jest mięsa w sumie, nie? Bo
Nie!
14. To nie jest trup, to jest nasz drogi przyjaciel.
To nie jest trup.
To jest nasz przyjaciel Pax. A tamten to był Marvel, który spał po prostu, nie? Bo jak się wylogujesz, to się wywracasz na podłogę.
<laughs> Jaka pozycja?
A się Paxik zdziwi, jak przyjdzie, że dostał
Wypoczywasz sobie, nie?
Tu mamy w ogóle ładną taką zbudowaną piętrówkę.
nagle kupę w ryj i usnął.
Ten nasz domek był większy, nie?
Ej, ja go... No, troszeczkę był. Ale to wiesz, no ty jesteś inżynierem, możesz tutaj, wiesz, inżynierować.
Nie, nie, no teraz już się nie opłaca powiększać.
No w sumie tak, no jak jeśli jutro wychodzimy, no to wiesz.
I tu jest w ogóle preserving bin, czyli taka lodówka działająca na...
Jest? Ja nawet tego nie widziałem.
No. Tak, tak. Na Spark to? No to Spark Powder i Oil Cooked Meat. To ten. Aha, nie.
Pyk, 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 pyk. Dobra, jeszcze 4. Wy cały czas tu i stoicie przy mnie?
To się tak jakby nie psuje tutaj, nie?
Tak. Friend meat, ten.
Ej, kurde, jeden narkotyk kosztuje 3, 3, znaczy 3 tego daje, 3 expa.
Dorzucę Spark Powdera.
Tak, zgadza się. Natomiast nam to daje teraz półtorej.
Aha.
Bo ten plemień ten jest poleciał, tak?
A tu jest fajny piecyk w ogóle, ładny.
No wiem, share, share. Dobra, zabieram.
Z metalem.
Coś nie tak? Aha, narkoberry brakło. Jest trochę w pysiu jeszcze narkoberry?
Nie, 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 nie.
Ja mam chyba? Czy nie? Mam dwie.
Co właśnie masz?
<laughs>
To mnie tak średnio ratuje, ci powiem.
No, wyobrażam sobie.
No, dwie są też w pysiu.
No też masz cztery, nie?
Grosz do grosza i będzie gówno. Nadal nie ma, bo na jeden narkotyk jest potrzebne 5, wiesz?
Jest mój dinozaur.
Idę do sadzonek, może coś tam będzie.
<laughs> Czekaj. Przebadam Marvola, może on będzie miał.
Mam już 3. A tutaj?
Nie, Marvel ma na przykład w ekwipunku tylko dużą kupę dinozaura.
Do kompostnika możesz ją włożyć.
Ja słyszałem. A właśnie, co jest w kompasniku w ogóle?
Jak to co jest w kompostniku?
Znaczy, bo coś tu jest zasadzone chyba, nie?
Ten. Narkoberisy są zasadzone.
Aha, narkoberisy. A w ogóle ile właśnie z takiego jednego krzaczka to się zbiera tego?
W ogóle...
Wiesz co? To jest tak, że co chwilę rośnie ci po 2, bo to jest mały, no nie? Plot.
Aha.
I nie jestem w stanie ci dokładnie powiedzieć ile. 10, później się zasadza na nowo, no nie? I tak cały czas.
No na razie tutaj widzę nic ciekawego nie rośnie. Jezu, to jest ładnie podwadniane. Po to są te wszystkie rurki. Kurde. Jest ciekawe, właśnie pokaż mi tą lodówkę. No to ja tak zobaczę mniej więcej, jak ona wygląda, nie? Ty! Patrzyłeś naszego przyjaciela?
A właśnie, czekaj, idę tam do niego.
Parazaura? Czekajcie, wezmę raptorka i pobiegnę.
To weź raptora, poleć tam szybko. Ja go uspałem, więc on powinien się tam leżeć.
Się tam leżeć powinien. Ale kozacko to wygląda w ogóle na tym raptorze, nie? W takiej czopce.
No raptor szybki jest bardzo.
Wiesz co, powiem wam, że mamy i tak farta, że to kurwa obok nas nie ma żadnych piranii w tej małej rzeczce, bo to by była masakra.
To trzeba byłoby zabijać, nie?
No ale tak, ale one się, wiesz, cały czas by respiły, to by nie.
Ale to nie jest tak, że one się respią, jak ich zabijesz. Tutaj są rybki za to.
Jak nie? Oczywiście, że tak. Coeli jest dużo, no rzeczywiście. Paulo Coelho.
Ogólnie
Paulo Coelho.
A!
wiecie, jak wpływa temperatura, tak?
Już jest zajęty parazaur. Level 6.
Diabeł.
Na końcu, proszę.
Wiesz, jak wpływa temperatura na statystyki? Mniej więcej, czy nie?
I jak? Nie wiem nic.
Na przykład jak jest zimno, jak teraz stoję na deszczu, jest właśnie ikonka mi pokazuje, że jest mi zimno, spada mi szybciej głód.
Chyba Diablo się trochę bawić.
Jeżeli będzie kostka lodu, głód będzie mi spadał bardzo szybko.
No. A to...
Natomiast jak jest bardzo ciepło, woda będzie mi bardzo szybko spadała.
Aha.
Na takiej zasadzie.
A jak jest właśnie to aż parzy?
No to właśnie woda będzie bardzo, ale to bardzo szybko.
Tak, i nabiłem level? A nie, Raptor nabił chyba. Tak, najprawdopodobniej. Leci za nami? Leci. Dobra, biorę już tego ziomeczka naszego przyjaciela do bazy i zaraz zrobię dla niego siodło.
No.
Właśnie tam gdzieś blueprinta mieliście, nie?
Tak, ja ci zrobię siodło zaraz. I założę na nie. I tak zakończymy.
A jak masz blueprinta, to nie musisz przypadkiem, masz, czy to już sobie blokowałeś już to swoje siodło też?
Nie, nie muszę mieć tego.
Aha, dobra. Aha, czy jak masz blueprinta, to ten...
Tutaj jest. Tutaj.
Obojętnie. Idzie ten ziomeczek?
Parazaur, Wood, dobra, potrzebuję tylko.
Ej, halo. Parasaurus zgubię. A nie, czekaj, leci tam gdzieś z tyłu. Jak go nazwiemy? Kirias, teraz twoja, wiesz, wena twórcza.
YouTuber! Niech będzie YouTuberem.
Tak średnio.
Chciałem.
<laughs>
<laughs> Można go przecież później ten ochrzcić jakimś innym.
Zmienić nazwę. Nazwij go YouTuberem.
Nie będzie youtuber. I tam pasuje.
Ojojoj.
No to jest w sumie głupie jak youtuber, bo się, wiesz, odbija cały czas skałki na środku.
No to niewolnik może być.
W sam raz.
Głupi jak YouTuber. <laughs> To fanów sobie robisz. <laughs>
Daj spokój. Czekaj,
Ja już mam siodło.
no nie wiem, pomóżcie mi.
Mam, czekaj, 10 złotych obok siebie.
Smarkozaur. Albo Smark.
Mieszko pierwszy.
Mieszko pierwszy. <laughs> No, może być.
Mieszko pierwszy. No w sumie drugiego takiego nie mamy, nie?
To co potem będzie Mieszko drugi?
Albo Mieszko V2.
Mieszko pierwszy. Mieszko V2, Mieszko pierwszy V2. Dokładnie, to jest Mieszko pierwszy V2. W ogóle pięknie wygląda, nie?
Gdzie jest? Biegniesz z nim?
A chodzi mi o brontozaura.
A, Brontozaur.
Właśnie, a brontozaury same, gdybyśmy je... O kurwa, bo mnie zdepczesz, panie. Jakbyśmy...
Uspalić to by się dało go chyba, nie?
<clears throat> Osiedlić na pewno, ale... Co ma za specjalne zdolności, powiedz mi, Kirias?
Osiedlić. Na pewno niszczenie wszystkich budynków co.
<laughs> Główna umiejętność brontozaura w pierdol.
Znaczy, nigdy nie oswoiłem go.
Ale kumaj tą szyję, ja mam super szeroki monitor ultra wide i praktycznie wiesz, jest na czwartego ekranu.
Nigdy go nie oswoiłem i raczej nie mam zamiaru. Jest zbyt duży.
Ale zajebisty by był.
Dlaczego?
No ale przez przypadek może ci zniszczyć moją bazę. Swoim ogonem.
Ej, ale to wiesz co, ten... Jak on chodzi po twojej bazie, to się nic nie dzieje, dopiero jak on cię zacznie
Nie, nie, w
Dobra, Mieszko
atakować, to cię...
sensie, ale ja
3.
Ja już mam siodło na niego.
pomijam to.
Zrobiłeś? Zrobiłeś to kładź. A masz skina? To weź tam włóż od razu mu skina.
Dobra.
Choć w sumie to można by było go oswoić.
Zobaczmy, jak ty, my friend.
Jak to się tego skina wkłada na to?
Tylko nie mamy Majobery.
Czekaj, najpierw musiałem u siebie...
Musisz się położyć na siodło, musisz mu położyć. Weź, otwórz jego ekwipunek i kładziesz na siodło po prostu.
Nie, to trzeba najpierw u siebie w inwentory zrobić.
<clears throat> Albo nie, w sumie też możesz. O, aha, no dobra. Czekaj, zobaczymy, jak on szybko jeździ.
Pewnie wolno.
Ale się zbloczyło dużo. Ile tych dinusiów w ogóle mamy?
<laughs> Przydadzą się, jak będziemy się przenosić. No dosyć szybko biegnie.
Nie, wiesz co? Nie, jest dosyć optymalnie. Znaczy nie o to chodzi, że szybko biega. Zobaczmy, ile on ma w ogóle staminy. Aha, kurwa, to jest moje te.
Trzeba dodać.
Chodzi o to, że i tak jest wytrzymały w miarę, także na jutro akurat.
Staminy ma 220.
A właśnie diabeł.
No to tak średnio najeżdża w sumie. Tak, słucham.
Źle powiedziałem, jakbyś go oswoił, to nie może zniszczyć plemiennych struktur, więc w sumie można. Tylko wiesz,
Czyli
Brontozaur jest
jednak
no w sumie kozak.
spoko. Ale zobacz, jak on tym ogonem rozpieprza. On pewnie by niszczył mocno. Jakby atakował jakąś wioskę czy coś, to po
On taki to jest, wiesz.
tylko przeraża mnie ilość Majoberry, jakie potrzebowalibyśmy do oswojenia go.
prostu wiesz, że... Ile?
Spójrz na niego.
<laughs> Pewnie z 400.
Nie wiem dokładnie, ale spójrz na niego. Co ty gadasz? Ja to daję 1000 nawet. Cholera jest wielka.
Jak nie lepiej. To jest, wiesz, przychodzisz pod bazę wroga, po prostu twerking włączasz i wygrywasz, nie?
Dobra. To myślę, że na tym zakończymy odcinek, bo to był taki szybki odcinek.
No myślę, że tak, mamy, tak.
Pokazywaliśmy, jak złapać parazaura, czy to jest bardzo proste, no. Także
Dobra, jutro zaczynają się w sumie odcinki z przeprowadzką. Pokażemy wam też, jak się będziemy przeprowadzać. Tam myślę, że tak, ale myślę, że bazę i tak pokażemy, jak gadałem z Morwelem, mówił, że to nie będzie raczej problemu, bo i tak by się wszyscy dowiedzieli.
dżungla i tak dalej. Tak. Zapraszamy wszystkich na serwer jak zwykle.
I będziemy cały czas pokazywać, jak to się będzie rozwijać. Odcinki macie u każdego z nas, oczywiście pamiętacie.
IP do serwera na opisie.
I IP serwera, bo jak najszybciej trzeba zaludnić ten serwer. Naprawdę się opłaca, polecamy. I też musicie jakąś, wiesz, konkurencję nam zrobić, tak?
Czekajcie, na pożegnanie tutaj.
Ja już zakończyłem.
Śpi.
<laughs> Nie, nie, nie.
Śpi! <laughs> Dobra, siemano.